Leci Stasiu.
Proszę Państwa, ostatnia sesja Rady Miasta, na której radni w trybie przetargowym przyjęli uchwałę o wydzierżawieniu hałdy popiołów na trzydzieści lat za śmieszną kwotę, skłoniła nas do dzisiejszego happeningu. Tak naprawdę pierwszy taki pomysł miał Diogenes, grecki filozof, który na przełomie czwartego trzeciego wieku przed naszą erą urządził podobny happening, z tym, że on miał troszeczkę inny napis. On brzmiał: tu można kupić mądrość. Oczywiście nie było zainteresowania, jak i dzisiaj. Zakładaliśmy, że może ktoś z radnych przybędzie do nas dzisiaj, zainteresuje się tym happeningiem, ale okazuje się, że nie. Trudno. Ale yy, Diogenes chciał przekazać złotą myśl. Ta myśl brzmi: cokolwiek będziesz czynił, pamiętaj o końcu. Diogenes, mówiąc o końcu, miał na myśli skutki i konsekwencje podejmowanych decyzji. Możemy przytoczyć kilka przykładów z naszego podwórka, czyli z Ostrołęki, jak radni i prezydent podejmują decyzje bez analizy skutków ani finansowych, w ogóle. Nie ma żadnej analizy skutków podejmowanych decyzji. Takim przykładem jest właśnie ta uchwała o wydzierżawieniu hałdy popiołów. Dzisiaj mamy taką sytuację, że wszystkie gminy w Polsce czekają na uchwałę o odnawialnych, o ustawę o odnawialnych źródłach energii, ponieważ ona daje ogromną szansę na pozyskanie pieniędzy z Unii Europejskiej, ponieważ w tej nowej perspektywie finansowej na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia preferowane będą projekty, które związane są z nowymi technologiami z ochroną środowiska. Budowa takiej farmy fotowoltaicznej jest idealnym projektem, który wpisuje się właśnie w propozycje Unii Europejskiej. W naszym, w naszej ocenie gminy będą z tego bardzo korzystały. Dziwimy się, dlaczego akurat Ostrołęka nie chce skorzystać z tej możliwości, która stoi przed każdą gminą. Skoro inne gminy będą korzystały tego, na pewno to będzie oczko w głowie wszystkich wójtów, burmistrzów, prezydentów, tylko nie w Ostrołęce. Uważamy, że to jest nieprzemyślana decyzja, ale takich decyzji mamy, mamy więcej. Podam Państwu taki przykład, który dzisiaj już można stwierdzić tak namacalnie. W dwa tysiące dziewiątym roku dokonano sprzedaży O P C. Dzisiaj już wszyscy czujemy skutki tej decyzji. Mieliśmy wtedy taką sytuację, że Zapadała już decyzja o budowie nowego źródła wytwarzania energii cieplnej przez Stora Enso. Miasto, gdyby zachowało e, właścicielstwo, będąc dalej właścicielem O P E C u, mogłoby wykorzystać tę sytuację, ponieważ powstała konkurencja. Mogłoby zakupywać energię cieplną albo od Stora Enso, albo od Energi. To by były ewidentne korzyści dla mieszkańców, ponieważ wszyscy płaciliby niższe rachunki. Wiem, jak to jest, ponieważ swego czasu, będąc w Radzie Pracowniczej jeszcze w zespole Elektrowni Ostrołęka, zwiedzaliśmy sobie elektrociepłownię w Wielkiej Brytanii. W tym czasie, to był rok dziewięćdziesiąty szósty, takie rozwiązania były wykorzystywane. No niestety w Ostrołęce nasi włodarze myślą troszeczkę inaczej. Drugim takim przykładem może być na przykład <clears throat> propozycja budowy trzeciego mostu na wysokości Ronda Łupaszki. W naszej ocenie budowa mostu w tym miejscu zablokuje na zawsze albo na długie lata budowę obwodnicy z prawdziwego zdarzenia. A nie rozwiązuje żadnego problemu, bo ruch tranzytowy dalej będzie odbywał się przez miasto, tylko jeszcze będzie wydłużony, bo będzie przebiegał przez Łęczyc, przez Pomian, przez centrum, w okolicy szpitala. Czyli tak naprawdę spowoduje to jeszcze większą uciążliwość dla mieszkańców niż dotychczas. Następnym przykładem może być na przykład poręczenie kredytu dla Kurpiowskie Centrum Handlowe. Mamy dzisiaj taką sytuację, że pan prezydent i radni zatroszczyli się o silną konkurencję w postaci marketów, galerii, a na sam koniec, jako dobrzy wujkowie, poręczają kredyt dla kupców. W naszej ocenie nie ma szans powodzenia ta inwestycja, choć dobrze życzymy wszystkim przedsiębiorcom i kupcom, ale nie, nie wytrzymają tej konkurencji. Jeśli dzisiaj mają problemy ze sprzedażą swoich towarów i usług, to tym bardziej jeśli wzrosną im koszty, bo przecież ten kredyt trzeba spłacać, trzeba będzie spłacać odsetki. Takich przykładów moglibyśmy wymieniać wiele. Wydaje nam się, że ta złota myśl Diogenesa, ona jest ponadczasowa i ona dotyczy, powinna dotyczyć wszystkich, nie tylko osoby publiczne, ale też w życiu prywatnym, bo przecież jeśli każdy z nas bierze jakiś kredyt czy coś kupuje, to zawsze się zastanawia, czemu ma to służyć, jakie będą skutki, konsekwencje. Chciałbym też podać taki przykład z życia prywatnego pana prezydenta. Pan prezydent swego czasu gromadził swoje oszczędności w reklamówce, zamiast, zamiast zanieść do banku, to zaniósł do prywatnego mieszkania, przekazał to pod opiekę swojemu koledze. Zamiast zanieść to do banku, tak jak powiedziałem, byłoby to bezpieczne. Łatwo było przewidzieć, że te pieniądze mogą zginąć. Zresztą i tak się stało. No później mamy taką sytuację, że no, jest to dla każdego niemiła sytuacja, jest rozpacz, bo pan prezydent podobno miał kupić telewizor, pięćdziesiąt tysięcy, jednak to jest spora kwota, pieszo nie chodzi.
Tak jak powiedziałem, tych przykładów moglibyśmy podawać więcej, ale chodzi nam przede wszystkim o to, żeby zwrócić uwagę mieszkańców, że każda jedna decyzja, która jest podejmowana przez osoby publiczne, powinna być przede wszystkim konsultowana, powinna być analizowana pod każdym kątem i trzy razy trzeba się zastanowić, zanim się tę decyzję podejmuje. Dziękuję bardzo.